Witam, taki mały problem się pojawił, czek. Zobaczymy, co to jest. Mam urządzonko, zaraz go podłączymy. Muszę zlokalizować gniazdo. Gniazdo znajduje się tutaj pod spodem. Trzeba się teraz będzie podłączyć. Podłączone. Odpalamy, zobaczymy. Skanujemy. Niestety muszę przerwać przez telefon, a nie mam drugiej kamery. Błąd wskazuje na czujnik położenia wałka rozrządu. Zobaczymy, teraz musimy zlokalizować, gdzie on jest. No i spróbować wymienić. Czujnik już zakupiłem. I zobaczymy, czy to jest to takie małe coś. Próbuję teraz to zlokalizować. Tak szczerze mówiąc, nie wiem, gdzie szukać, ale jest chyba tutaj. O! Tu jest chyba ten czujniczek. Nie wiem, czy będzie to widać. Jedna śruba. I to jest tu. No, zobaczymy, ile trzeba będzie rozbierać. Zdemontowałem pokrywę, akumulator. Ten czujnik trzeba tutaj przekręcić i wyjąć, a przeszkadzają te kable. No. Jak mamy to już odkręcone, zdjęte kabelki, to teraz go trzeba obrócić. Jeszcze raz, o. Obracamy go i wyciągamy. I to jest ten cały czujniczek. Trochę oleju poleciało, ale to nic. No nic. Teraz zobaczymy, co będzie dalej.
Tu mamy nowy. Wkładamy i zobaczymy, co się będzie działo. No jest już na miejscu. Wyczyściłem, zobaczymy później, czy nie cieknie nic. No to teraz składamy wszystko po kolei. Kopułkę to i sprawdzamy, co się będzie działo. Na razie wszystko na krótko złożone. Zobaczymy, co z pacjentem. Ciekawe, czy w ogóle odpali i co będzie. O proszę. Nawet bez skanowania wszystko zgasło. Czyli jest nadzieja, że pacjent przeżył. Trzeba będzie potestować teraz i zobaczyć. Jeszcze raz. Gaśnie. Gaśnie kontrolka. Składamy go. No, złożone. Teraz odpalimy, przetestujemy jeszcze, zeskanujemy, czy nie ma błędu, na pewno zrobione.